Witamy z tej strony T V. Chcieli, chcielibyśmy prowadzić wywiad tutaj z nieznajomym panem. Jak się panu żyje, jak zarobki? Proszę powiedzieć troszkę.
E, No, powiem tak, e, żyje mi się dobrze mm, w naszym pięknym mieście. Zarobki nie są złe, jakoś e, sobie radzę, mam e, kilku pracowników. E, No, nie ukrywam, e, wybitnie jest w naszym mieście, e, bardzo pięknie. E, Tu bez wątpienia dużo młodych, ambitnych osób się mm, pojawia. Widzę nowe, porządnie prosperujące firmy i wydaje mi się, że w tym mieście widać przyszłość.
Dokładnie.
No.
Co pan sądzi na przykład o tej sklepie z ciuchami nowym?
Mm. Uważam, że sklep z ciuchami jest czymś naprawdę wyjątkowym, bo są tu dobrze dobrane ciuchy, które naprawdę mają zastosowanie i są często wybierane przez inne osoby.
To prawda. Nawet sam zakupiłem. Sam.
Ależ wybitna koszulka.
Wybitna koszulka, wiem, wiem. A co pan sądzi o pracy? Rybaku, kopalnia? Czy pan bardziej preferuje jakieś dowozy tutaj?
Praca. Mm. Osobiście nie jestem fanem prac y, takich jak y, kopalnia bądź rybak. Y, wolę drwala bądź...
Czy bez wysiłku?
Słucham?
Wal?
Wolę drwala bądź y, sady. Nigdy nie byłem zwolennikiem tych prac, było tam zbyt tłoczno. Robota była za ciężka, a w takim sadzie nie napracujesz się, dobrze zarobisz i no, mało pracujesz. Nic, nic ci się nie stanie, żadne komplikacje.
A jak pan sądzi o tutejszej policji? Bo tu też zadaliśmy parę, parę pytań.
To jeszcze policja. Hmm. Jednostki. Moim zdaniem szeryfi w tym mieście rządzą. Może nie są liczni, ale wraz z nowo wybudowaną komendą, która pojawi się za niedługo, bo dostałem takie informacje. E, ponoć jednostka szeryfów ma być ogólnodostępna na terenie miasta. Więc myślę, że naprawdę szeryfi dużo zmienią.
Doskonała informacja. Co pan sądzi o legalizacji marihuany? Ciekawy temat.
Legalizacja marihuany jak najbardziej.
Dużo osób o nim.
Moim zdaniem legalizacja marihuany jest jedną z ważniejszych kwestii naszego miasta.
Jest pan za?
Moim zdaniem karanie obywateli za to, że chcieli sobie popalić troszkę towaru, no jest naprawdę średnią opcją. No, moim zdaniem policja powinna się wstydzić, że w ogóle zwraca uwagę na takich ludzi.
Co pan sądzi o tutejszym prezydencie?
Tutejszy prezydent?
Którego jeszcze... Którego jeszcze w sumie nie poznał.
Mm, no, ja słyszałem informację, że prezydent jest gdzieś za granicą i że w ogóle jakieś wybory mają się gdzieś zbliżać, że możliwe, że będzie
Właśnie, gdzie jest prezydent? Co się dzieje? O!
Coś mogę tak od siebie dodać?
szansa na zostanie takowym.
Ja słyszałem, ja słyszałem, że jakiś wirus jest. Słyszałem, że jakiś wirus jest, jakiś wirus do tego.
Jaki wirus?
No wirus do tego chyba się zatrzymał.
Jaki wirus?
No wirus, przecież nie słyszeliście, że część, mia- cała, część świata jest zamkniętych teraz?
Pan, o co chodzi?
Są normalnie zamknięte, tak? Części miasta teraz.
Prezydent utknął, może prezydent utknął.
Niemożliwe.
No możliwe, jest to bardzo prawdopodobne.
Mm, wydaje wam się.
Ciekawe, co się teraz dzieje ostatnio.
Jaka, jakaś, jakaś część propagandy. Wątpię, żeby to było prawdą.
No ja właśnie... Nie wiem, mój kuzyn pojechał na wakacje do Grecji i, końc- i nie wrócił.
To może...
A co pan sądzi o aborcji?
A, to proszę pana. Moim zdaniem... Nie no. Yy, nie mam zdania o tym temacie. Nie powiem tu swojej opinii.
Każdy może powiedzieć jak chce.
Słucham?
Tak, bo to może wywołać dwie, dwie strony tutaj. Jedną dobrą, drugą złą, dokładnie.
Tak, jest to bardzo kontrowersyjna sprawa.
Wypierdalaj cwelu sprzed kamery. Kontynuujcie.
Za kim pan jest? Lechia. Legia. No, tutaj też odpowiedź może być dobra albo, <laughs> albo zła.
Ej, ziomek, ziomek, ziomek. Chodź na bok, chodź na bok.
Odpowiedzi mogą być jedna dobra, jedna zła.
Chodź, potrzebuję...
Chwila, chwila, chwila.
Ro...
Potrzebuję nóż, potrzebuję twój nóż.
Radziłbym odpowiedzieć.
Nie daję, nie daję.
Tutaj są groźni ludzie, coś nie wiem.
Ech.
Ja też się trochę boję, obawiam się.
Ale kupię.
Mm. Mm. Ja, ja proszę pana...
Pomogę? Bo patrzę na szalik, patrzę na szalik, tak podpowiem.
Ja proszę pana jestem za tą drużyną, za którą są szeryfi.
Szeryfi. O.
Kto wie, ten wie.
Za kim są szeryfi? Tutaj teraz oddajemy głos do widowni.
Ej.
Dobra, dziękujemy za wywiad. Z tej strony żegnamy.
Chcesz sprzedać nóż?
Pan się może pożegnać jeszcze.
Za kim kurwa jesteś końcowo powiedz, za kim kurwa jesteś?
Żegnam.
Czemu?
E,
Żegnamy, żegnamy. Yo. Bomb.